Joł, bracia i siostry, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek troszkę nietypowy, albowiem tydzień temu, dwa tygodnie temu bodajże, ogłosiłem konkurs. Konkurs halloweenowy. Poprosiłem was, abyście przysłali pracę o tematyce halloweenowej. Nie wszystkie są stricte halloweenowe, no ale dlatego, że postanowiliście się niejako poświęcić dla tego konkursu, zrobić pracę, wrzuciłem tu wszystkie prace, które były podpisane, praca halloweenowa. Tak więc zaczynamy, ale najpierw wyjaśnijmy do końca zasady. Jest dwudziestu ośmiu kontestantów, że tak powiem, tak? Osób biorących udział. Na każdą pracę przeznaczyłem około dwudziestu sekund, tak aby wam ją pokazać. Oczywiście, jeśli chcecie sobie ją zobaczyć dokładnie, możecie spauzować wideo, nie ma problemu. Ja nie będę dużo mówił o tych pracach, przedstawię tylko autora i powstrzymam się od jakichkolwiek komentarzy, albowiem to wy wybieracie najlepszą pracę i to zależy od was, która praca wygra. Więc głosowanie odbędzie się w komentarzach, czyli wpisujecie numer oraz street name autora pracy, która najbardziej wam się podobała. Głosowanie będzie trwało do przyszłego piątku, wtedy policzę głosy i w najbliższym odcinku, czyli za tydzień w niedzielę, będziemy mieli oczywiście typowy już materiał, z tym, że ogłoszę wyniki właśnie w tym kolejnym odcinku. A więc co, nie przedłużamy, zaproszę jeszcze wszystkich na moje social media, nowe osoby oczywiście do subskrypcji kanału, was wszystkich do lajkowania, do komentowania, do wzięcia udziału w głosowaniu na najlepszą pracę. A nie wspomniałem o nagrodzie. Nagrodę widzieliście dwa tygodnie temu. Jest to płótno, które zrobiłem jakiś czas temu wielkości A cztery, a nagrodę oczywiście pokażę na końcu tego odcinka. Więc jeszcze raz zapraszam do komentowania, do wzięcia udziału w głosowaniu, do komentowania wszystkich innych moich filmów, do oglądania ich, do lajkowania. Dzięki temu przyczyniacie się do rozwoju kanału. Nowe osoby już zaprosiłem oczywiście do subskrypcji, ale też nie zapomnijcie o kliknięciu dzwonka, aby przypominał Wam o kolejnych nagraniach. Oczywiście jest jeszcze jedna rzecz. Niektóre osoby wprowadziłem w błąd, właściwie same wprowadziły się w błąd, bo ci, którzy oglądają mnie dłużej niż pięć dni, wiedzą, że w tygodniu nie wrzucam regularnego materiału.
W tygodniu pojawiają się nagrania z malowań i tak też było w zeszłą środę, kiedy wrzuciłem materiał z mojej halloweenowej pracy wraz z Nerwem. Zapraszam do obejrzenia, tutaj macie odnośnik. Ten, kto jeszcze nie widział, oczywiście zapraszam też do podlajkowania i skomentowania. Ok, to tyle jeśli chodzi o formalności. Zapraszam na pracę. Aha, pracę oczywiście wyświetlam w kolejności przysłania ich do mnie, tak? Nie ma to znaczenia, która mi się podoba najbardziej, po prostu brałem jak leci, na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy. Oczywiście mam swoich cichych faworytów, zobaczymy, czy któryś z nich wygra. Szkoda, że jest tylko jedna nagroda, no ale trudno, nie spodziewałem się, że aż tyle prac będzie. Miał to być odcinek łączony z innym tematem, no ale zrobimy odcinek stricte konkursowy. Dobra, koniec, bo się znowu rozgaduję. Tak więc zapraszam do zobaczenia pierwszej pracy. D A przysłał nam tą pracę. Idea, oto numer jeden na naszej liście. Pierwszą pracę, którą dostałem z podpisem Halloween. Następna praca, przysłał ją Mister, tudzież Miss. Tak więc obejrzyjcie sobie dokładnie. I kolejna praca, nadesłał ją Rable. Praca na ścianie. Numer cztery. Pracę nadesłał Kos. Oczywiście mówiłem, że powstrzymam się od komentarzy, tak więc tak też czynię. Wszystko zależy oczywiście od Was. Trip przysłał nam tę tutaj pracę. Pamiętajcie, na każdą pracę poświęcam dwadzieścia sekund, tak więc czas jest mniej więcej równy. Jeśli chcecie sobie obejrzeć dokładnie, oczywiście możecie wideo spauzować, cofnąć, obejrzeć jeszcze raz. Kems, praca numer sześć, charakter, pierwszy dziś i praca numer siedem, Nadesłał ją Hannibal Corpse, tudzież Amok, z tego co widzę, ale z maila Hannibal Corpse. Praca numer osiem, nadesłana przez Miwo. Jest napisane tutaj Almond, mimo że zdjęcie trochę ciemne, no ale myślę, że wszystko dobrze widać. Smik. Tutaj widzę, jest napisane Smike albo Smike. Tutaj praca przysłana z maila Poker Trener Saturn. Tak to podpiszę, albowiem mimo dosyć prostych liter nie jestem w stanie odczytać tagu. Skum z kolejną pracą, którą możecie sobie obejrzeć. Jak mówiłem, powstrzymuję się od jakichkolwiek komentarzy, żeby nie wywierać tutaj wpływu, żeby nie zdradzić, która praca mi się podoba najbardziej. Mioker z kolejną pracą, którą możecie sobie dokładnie obejrzeć. Jak mówiłem, mamy około dwudziestu sekund na każdą, plus minus kilka setnych. Ok. Sibme, tudzież Nidu. Następna praca do obejrzenia i do ocenienia przez Was. Przypominam, że oceniamy w komentarzach. Leoniox i kolejna praca w naszym konkursie. K B X kolejną pracą, którą możecie sobie obejrzeć. Jak mówiłem, komentujemy w dziale komentarze z tagiem naszej ulubionej pracy. Czas mamy do przyszłego piątku. Ferry i kolejna praca.
Nic nie mówię, przywykłem do oceniania waszych prac, ciężko mi tak siedzieć cicho, no ale staram się jak mogę nie wrzucać żadnych komentarzy. Toksik i kolejne dwadzieścia sekund na podziwianie. Praca numer siedemnaście. Następna praca przysłana przez Baxa. Tak, Bax. I następna praca numer dziewiętnaście, przysłał ją Voice. Trudno mi tak nic nie mówić. No ale cóż, no, no nie mogę za bardzo. Jako jury jednoosobowe nie za bardzo mogę się wypowiadać na temat prac konkursowych. A nie chcę też oczywiście wywierać wpływu, mówić, która mi się podoba bardziej, która mniej. Tutaj praca numer dwadzieścia przysłał ją Jan Kowalski i tak podpiszę ją tutaj, jak widzicie, jest podpisana jako Jan Kowalski. Dron, jego praca konkursowa. Praca numer dwadzieścia jeden. Jeszcze zostało kilka. Nie będzie to za długi odcinek, myślę, do których Was już przyzwyczaiłem. Numer dwadzieścia dwa i chill. Dużo charakterów, w sumie temat tego niejako wymaga. Jakieś stworki, potworki często tutaj widzimy. Dynie, szkieletory, czachy, kości. Cokolwiek ma wspólnego z Halloween. Rope przysłał nam tę pracę. Praca numer dwadzieścia trzy. Pamiętajcie, oceniamy, mówiłem o charakterach, ale pamiętajcie, oceniamy głównie oczywiście litery, ale również całokształt, wykonanie, ogólnie, która praca najbardziej Wam się podoba, ale musicie wziąć pod uwagę wszystkie aspekty, które ogólnie omawiam w dziale wasze graffiti. Praca numer dwadzieścia cztery.
Vent. I tutaj na chwilę się zatrzymam, albowiem tutaj myślę, że muszę zareagować ze względu na to, trochę ta praca będzie dłużej, ale nieważne. Vent, sprawdź sobie kanał Vent One, jest ktoś taki bodajże z Włoch, tak więc polecałbym niestety zmienić tag i zobaczyć, co wyprawia tam też Vent na jego kanale. I praca numer dwadzieścia pięć przysłana przez Krab. Mocny wild style widzę. Zobaczymy, jak Wam się spodoba. Pamiętajcie, że to Wy oceniacie, Wy wybieracie najlepszą pracę, a macie na to niecały tydzień do piątku. Praca numer dwadzieścia sześć przysłana przez Siok, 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 mam nadzieję. Widzę pozdrówki, dzięki za pozdrówki. No i praca numer dwadzieścia siedem przysłana przez Dazę. Jeszcze raz muszę powiedzieć, że ciężko jest mi nic nie mówić. No i ostatnia praca dzisiejszego odcinka przysłał ją A K. Mimo kilku problemów w końcu się udało otrzymać właściwego maila ze zdjęciem. No i możecie dzięki temu sobie to ocenić. A więc tak, to było dwadzieścia osiem prac konkursowych. Przypomnę jeszcze raz zasady. Głosujecie w komentarzach. Oczywiście na jednego użytkownika przypada jeden głos, więc podwójne, potrójne będą oczywiście odpadały. Podliczę głosy w najbliższy piątek, tak więc macie czas na głosowanie do piątku. A co do nagrody, to nagrodą jest te oto tutaj płótno, które możecie zobaczyć. Jeszcze raz przypomnę, głosujecie w komentarzach, liczy się tylko jeden głos od jednego użytkownika. Szkoda, że jest tylko jedna nagroda. Ja osobiście dałbym tu ze dwie, trzy, no ale przewidziałem tylko jedną na ten konkurs. Myślę, że jest o co walczyć, mam nadzieję.
Więc pamiętajcie, czas do przyszłego piątku, a rozstrzygnięcie w niedzielę już w tradycyjnym materiale z jakimś tam fajnym tematem. Zobaczymy, być może to będzie właściwie wasze graffiti będzie pasować do tego tematu, albowiem ten odcinek jest dla was. Są tutaj wasze prace, więc myślę, że to będzie pasować. Ok. Myślę, że odcinek mało merytoryczny, ale mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego konkursu i niech wygra najlepszy. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, o lajkach, o komentarzach. Głosujcie, bądźcie aktywni. Ja lecę sobie pochodzić po górkach ten weekend, a was zachęcam jeszcze raz do głosowania. Przypominam, w dziale komentarze. Tymczasem trzymajcie się, pozdrawiam was bracia i siostry. Peace, yo.